Berichte über feindliche Truppen in diesem Gebiet vor.
Das ist eine verdammte Zeitverschwendung. Niemand hat den Absturz überlebt.
Warte mal. Ich muss mal eine Stange Wasser an die Ecke stellen.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty United Offensive, oczywiście w wersji na PC. A więc po ostatniej misji, kiedy nasz samolot został zniszczony, nasz bombowiec B-17 podczas misji, nagle wylądowaliśmy gdzieś właśnie w Holandii. No i tutaj, tak jak widzicie, ruch oporu zaczyna strzelać do niemieckich żołnierzy. No i cóż, zaraz będziemy brać udział w misji partyzanckiej.
You can come down now. He won't give you any more trouble. Major Ingram, SOE. Our friends from the Dutch Resistance saw your plane go down, so we decided to have a look in case Jerry got too curious. Grab a weapon from one of those dead Jerrys and follow us. We have an important train to catch. Once that is sorted, we'll get you home right as rain. Let's go.
No i nasz stary przyjaciel, słuchajcie, z pierwszej części, czyli Major Ingram, to jest ten, którego także oswobadzaliśmy podczas jednej z misji. Nie pamiętam, czy to było właśnie w tym jednym z obozów jenieckich podczas właśnie gry w Call of Duty 1, ponieważ kapitana Price'a, jak wszyscy wiemy, w Chateau znaleźliśmy, natomiast majora Ingrama właśnie chyba tak mi się wydaje, właśnie w tym obozie. No i cóż, później ślad, słuch w zasadzie po majorze Ingramie zaginął, natomiast pojawił się on właśnie w Call of Duty United Offensive i będziemy mieli okazję z nim przeżyć dwie tutaj misje. No a później, słuchajcie, później major Ingram powraca i to w pełnej okazałości w Call of Duty 3, więc to też jest taki smaczek dla wszystkich graczy w Call of Duty tych pierwszych części. No i cóż, rozpocznijmy tutaj naszą misję partyzancką. Gdzieś tutaj jakiś patrol niemiecki właśnie szedł w naszą stronę. A naszym głównym zadaniem będzie oczywiście wysadzenie mostu kolejowego. I to takie dosyć będzie ładnie wyglądające, ponieważ akurat w momencie, kiedy będzie przyjeżdżał pociąg, będziemy mieli okazję właśnie podłożyć i detonować te ładunki. Sobie pozbieram tutaj tylko amunicję. Oczywiście wszystko zdobyczne, czyli MP40, KAR 98K.
We'll have to cut through the forest. Doyle, stay close.
No i oczywiście mamy jeszcze naszą broń lotnika, czyli rewolwer. Nie pamiętam, czy to jest Mark 1 czy Mark 5. Nie mam absolutnie teraz pewności, ale dobra. Czy my do tej stodoły będziemy wchodzić?
There's a farmhouse up ahead. Let's clear it out so it doesn't come back to haunt us.
Aha, okej, dobra, czyli my tą właśnie tutaj farmę będziemy wyzwalać. Oczywiście musimy sobie podejść tutaj po cichutku.
Hold your fire. Get up as close as you can.
Gdzieś w tle słychać muzykę klasyczną, gdzieś sobie ktoś słucha. Natomiast my sobie podejdźmy tutaj, nie wiem, co to jest. Okej, zaczyna się. O właśnie, mamy tutaj z dwóch stron karabiny MG34. O rany. No po prostu <laughs> czasami uwielbiam rzeczywiście ten Kar 98K z tego względu, że pomimo tego, że ewidentnie ktoś jest na muszce, to on i tak oczywiście nie przyceluje tak, jak to być powinno. Ale wejdźmy sobie na górę i uciszmy, o rany. Uciszmy karabin maszynowy. O rany. Dobra, wszedłem jak Rambo, absolutnie bez sensu. No dobra, daleko nas nie wyrzuciło. Wiecie co, może ja sobie podejdę od lewej strony.
They haven't seen us.
Mi się wydaje, że z tej szopy po lewej stronie będzie ktoś wychodził. No kurczę, przydałby się tutaj karabin snajperski, no ale oczywiście nie ma takiej możliwości, żebyśmy go tutaj mieli, ale nie, to jest zbyt ryzykowne. Może słuchajcie, podejdę jak najbliżej, spróbować mieć na oku oba MG34. O kurczę. No nie jest łatwo. Dobra, jeden rozwalony. Dobra. Teraz możemy spokojnie sobie podejść na samą górę.
Oczywiście to jest druga misja, jeśli chodzi o kampanię brytyjską, o rany. Natomiast trzecia, wydaje mi się, że jest najlepsza z nich, gdyż będziemy operować, słuchajcie, na Sycylii. Ale oczywiście do tego sobie momentu jeszcze dojdziemy. No a później, słuchajcie, kampania radziecka, której tak naprawdę, oj, przepraszam, której tak naprawdę nie mogę się doczekać, bo to jest właśnie ten creme de la creme całej tej gry. No i zobaczymy, jak mi pójdzie, słuchajcie, podczas wyzwalania Charkowa, bo z tego co pamiętam, tam była naprawdę niezła jatka, absolutnie. O, tutaj, słuchajcie, zniszczyli ten MG34, oskryptowany strzał z jakiejś wyrzutni pocisków. Ktoś tam stoi właśnie z nią. No i jeszcze kogoś tutaj mamy. O, pięknie. Dobra. Zatem możemy się udać już na dół. Ja bym sobie tutaj jeszcze poszukał, pozbierał wszelką amunicję, jaka została. Tu mamy, <laughs> ja to zawsze mówiłem na to kremiki, słuchajcie. <laughs> Aha, dobra, na kar 98K już nie możemy mieć więcej naboi. Tutaj zróbmy im przywitanko. O, właśnie o to chodziło.
Over here. All right, we're done here. Follow me. Squad, move up!
Trzeba przyznać, że w tej misji zawsze mnie to zastanawiało, gdyż mamy tutaj dosyć duże połacie terenu, jak na Call of Duty. Nie wiem, może to się tylko i wyłącznie mi wydaje, jednakże możliwe, że też z tego względu, że zazwyczaj w Call of Duty dużo jest budynków. Gdzieś te misje są osadzone w takich bardziej zabudowanych miejscach, natomiast tutaj rzeczywiście cały czas jesteśmy na otwartym terenie. Ale przyzwyczajmy się do tego widoku, ponieważ przed nami bitwa pod Kurskiem i już naprawdę, już przed chwilą zresztą wam o tym mówiłem, nie mogę się jej doczekać. I mam nadzieję, że razem ze mną będziecie obserwować nasze wspólne zmagania właśnie w 1943 roku pod Kurskiem.
A major Ingram, z tego co widać, jest uzbrojony w pistolet maszynowy Sten. A dlaczego ja takiego nie mam? Co więcej, nasi tutaj koledzy z ruchu oporu są uzbrojeni w Lee Enfieldy. Więc dopiero wtedy, kiedy któryś z nich padnie, ewentualnie będę mógł podnieść tą pukawkę, bo zdecydowanie denerwuje mnie celownik, muszka w tym Kar 98K. No powiem wam, że major Ingram to ma dosłownie celownik zainstalowany wraz ze swoim ramieniem. Okej, myślałem, że ktoś nam wyjdzie tutaj, ale na szczęście nie. Poczekajcie, bo muszę się podrapać po nosie. Dobra.
Quiet, lads. Doyle, get over here. We've got to get through this tunnel. Expect the worst. This has been a picnic up until now.
O rany, słuchajcie, nie trafiłem granatem. Chyba, nie, dobra. Jednakże.
Find cover! Help me! Fire at will! Go, go, go! Take cover!
Jeszcze tutaj na tej wieży kontrolnej mamy kogoś.
Więc sobie tam wyjdziemy na górę. Mam nadzieję, że znajdę coś w związku z amunicją, coś ciekawego. O, chociażby granaty przydadzą się. No i kremiki oczywiście, które są akurat w tym momencie nam niepotrzebne. Ale jeszcze przyjrzyjmy się. O, tu jest ten bunkier, słuchajcie. Tam od razu trzeba wrzucić granat, ponieważ tam w nim siedzą nasi oponenci.
Bunker on the right.
O, widzicie. Okej, dwóch z naszych padło. No i teraz będziemy mogli sobie właśnie wziąć tego Lee Enfielda. O, chociażby zobaczcie, mamy jakieś 50 pocisków. I tutaj jeszcze jeden nasz. Nie, tutaj. O, właśnie, dobra. Mamy wystarczająco dużo amunicji.
Make yourself useful. Grab his charges and plant them on the low arches of the bridge. I'll cover you.
Van Dyke, słuchajcie. <laughs>
Provide covering fire. When we're finished, we'll meet up on that bridge.
Nie wiem, starsi może melomani będą znać Paul Van Dyk. To był taki znany kiedyś DJ właśnie z kraju Beneluxu. To jest w zasadzie klasyka gatunku, tak samo jak DJ Westbam. Ale to już tak jako dygresję tutaj mówię. Akurat tak mi się skojarzyło z wymienionym nazwiskiem przez majora Ingrama, naszego tutaj jednego z współtowarzyszy. Okej, teraz na górę i musimy sobie przejść na drugą stronę. Kurczę, ja nigdy nie lubiłem tych drabinek, wiecie? Ach, słuchajcie, to jest właśnie budowanie napięcia. Bo właśnie słychać było już gwizd naszego pociągu.
We've got to blow this thing and go! Doyle, hurry up! Have you got them planted? Good! Fall back! Move!
Oczywiście jest to wszystko oskryptowane i póki się nie pojawię na wzgórzu, to ten pociąg nigdy w życiu tutaj nie przyjedzie, ale jednakże ten dźwięk powoduje to, że słychać, że się ten pociąg zbliża i <laughs> człowiek po prostu biegnie szybciej. Teraz poczekamy sobie tutaj pewnie na majora Ingrama, gdzie on jest. O, właśnie.
Well done. Since you did all the heavy lifting, I'll let you have the honors. Detonate on my command. Wait.
No i słuchajcie, teraz lepiej ściszcie.
Now!
Well, that was by the numbers. Right, we just woke up every German from here to Berlin. Fall back to the farmhouse.
No właśnie. <laughs> To jest dobry tekst. Obudziliśmy każdego Niemca stąd do Berlina. Rzeczywiście huk był potężny. No i teraz po prostu musimy wiać. I będziemy wiać do tej farmy, w której napotkaliśmy ten dosyć duży opór. To pamiętam, słuchajcie, ale oczywiście będziemy uciekać inną drogą, takim skrótem można powiedzieć. Oczywiście przed nacierającymi tutaj do nas, w naszą stronę wojskami. No i gdzie on jest?
Get down! They're in the tunnel. We've got to get around them. Through the forest. Fire at will!
Tak jest, przez ten las. Dobra, właśnie te latarki zdradzają nam pozycję właśnie przeciwnika. Teraz poczekajmy. I otwórzmy ogień dopiero jak... A, kurczę, tutaj nasz się wyłamał. Chodziło mi o to, że jakby podeszli bardzo, bardzo blisko, można by było naprawdę ich bardzo szybko pościągać. Ogólnie z tego, co pamiętam, to kiedyś jeszcze tutaj half-track, ten wóz opancerzony za nami gdzieś jechał. Tylko nie pamiętam, czy właśnie tutaj w las wjeżdżał, czy już myli mi się z nowszymi częściami Call of Duty.
Let's move!
No ale dobra.
Keep quiet. Squad, move in! Bloody hell! They're still behind us! Turn and fight!
Kurczę, coś mi się zawiesiło. No ale dobra, mam nadzieję, że nagranie nie jest przerwane. Ostatnio też miałem taką przygodę przy nagrywaniu akurat Battlefielda 3. Nie wiedzieć dlaczego OBS odmówił mi posłuszeństwa. No ale zdarza się to raz, znaczy pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Teraz nie wiem, tak po prostu miałem skok. Nie wiedzieć dlaczego.
There it is, lads. Steady now.
Ja bym sobie wszedł tutaj z powrotem, bo mogą być właśnie jakieś apteczki i chociażby ten jeden kremik został. Tu sobie zapiszmy naszą grę. No a tutaj już też apteczek nie zostawiłem żadnych. Pewnie tu na górze też żadnej nie ma. No oczywiście, że nie. O, akurat. Przez przypadek na jakąś natrafiłem. Leżała po prostu na ziemi.
Fire at will!
No tu jeszcze jedna leży, ale akurat nie jest nam potrzebna. A, no tak. Teraz sobie przypominam. Będziemy wchodzić właśnie do tej ciężarówki. Zresztą pamiętacie chyba ten nasz rajd z pierwszej części. Tam z tych pancerfaustów człowiek próbował strzelać do nadjeżdżających pojazdów. Tutaj raczej tego nie będzie. Tutaj będzie po prostu ten pościg taki dosyć bardziej dynamiczny, szybszy, natomiast nie będzie aż takich... O właśnie. Chciałem powiedzieć, nie będzie fajerwerków, no ale... O rany. <laughs> Haha, ale dobre. No kurczę, to uderzenie w te dechy zabrało mi naprawdę dosyć dużo ze zdrowia.
German lorry up ahead. Pull off the road and kill your lights.
No zobaczcie, Major Ingram ma normalnie GPS-a. <laughs> Nie wiem gdzie.
Let's go.
Nie wiem, jakim cudem on zauważył te dwie ciężarówki, no ale to jest tylko i wyłącznie gra. Trzeba pamiętać, że na 2004 rok to była niesamowita, fantastyczna przygoda.
Turn right at the bridge.
O kurczę. A co tu się wydarzyło? <laughs>
They're gone.
Zdążył dolecieć do nas Panzerfaust. Tylko nie wiem z której strony, bo myślałem, że powystrzelałem ich.
Get us up to that airfield fast. Turn right at the bridge.
Dobra, nie zdążył załadować. Tym razem nam się udało. No i zobaczcie, właśnie o to mi chodziło, że ta mapa jest ze sobą ściśle powiązana, a te połacie, które przed chwilą przekraczaliśmy, zobaczcie, ze sobą się łączą.
Not too bad for an RAF. There could be a future in this for you, if you get back to England in one piece.
No i mamy ten most, widok z mostu z innej perspektywy. No i to już też jest koniec tej misji, więc wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć!